Did you tell Brer Bear we were borrowing some of his furniture?
Czy powiedzieliście panu Misiowi, że pożyczamy niektóre jego meble?
Uh, we couldn't find him, so, uh, just took it.
Nie mogliśmy go znaleźć, więc je po prostu zabraliśmy.
<laughs> Well, we'll have it back before he comes home.
Oddamy je, zanim wróci do domu.
Oh, oh, what's that? Oh, oh.
Kto tak szepce?
Ah, here comes the ghost of Christmas present a-coming now.
Oto nadchodzi duch dzisiejszych świąt.
I am the ghost of Christmas present.
Jestem duchem dzisiejszych świąt.
You are not.
Nie jesteś.
Am too.
Jestem.
You are not.
Nie jesteś.
I am too.
Jestem.
Why do you say he isn't a ghost?
Dlaczego mówisz, że on nie jest duchem?
'Cause he is wearing glasses.
Bo nosi okulary.
Ghosts don't need glasses.
Duchy nie potrzebują okularów.
They is dead.
Są martwe.
There.
Proszę.
I, I was just wearing them for, for decoration.
Nosiłem je tylko dla ozdoby.
Now, where, where was I?
Gdzie to jesteśmy?
Oh, yes, uh, uh, I am the ghost of Christmas present.
Aha. Jestem duchem dzisiejszych świąt.
You have never seen the like of me before.
Nigdy jeszcze kogoś takiego nie widziałeś, co?
That's for sure.
No pewnie.
You sure don't look like a Christmas present.
Ani trochę nie wyglądasz jak dzisiejsze święta.
Not Christmas present, Christmas present.
Nie wyglądam? Jestem dzisiejszymi świętami.
Oh, you keep interrupting me, I keep losing my place.
Przestań mi przerywać, bo gubię wątek, a oto co się jutro wydarzy.
Anyway, uh, here's, here's some stuff that's happening tomorrow. Uh, my time is short.
Ja zaś mam mało czasu, więc żegnam.
Goodbye. I'll put that furniture there.
Kto tu postawił ten mebel?
Where's my glasses?
Gdzie moje okulary?